I jest coś jeszcze, co każdy mężczyzna powinien wiedzieć na temat swojego życia, przyszłości i rozwoju. Mężczyzna, który faktycznie chce się maksymalnie rozwinąć i nie chce przebimbać życia, nie chce go zmarnować, to jest dobre słowo. Mężczyzna, który nie chce zmarnować życia i chce mieć pewność, że faktycznie wcisnąć na niego maks, to musimy wiedzieć, że taka istota, jakim jest mężczyzna, potrzebuje jakiegoś znaczącego celu w życiu. Bo inaczej, jeżeli go sobie nie znajdzie, to jest sprawa, no nie chcę powiedzieć, że życia i śmierci, ale uznajmy, że priorytetowo należy ją potraktować, jeżeli jesteś mężczyzną. Musisz sobie znaleźć jakiś wyższy cel, jakiś wyższy, bardzo znaczący cel w życiu. Bo jeżeli go nie znajdziesz, to jest takie zjawisko entropii. To znaczy, że twoje ego będzie cię ściągało w dół. To będzie spirala w dół. Czyli jeżeli nic takiego sobie konkretnego nie znajdziesz i pójdziesz w gry, w pornografię, w rozrywkę, w imprezy, w hedonizm, no to w tym kontekście to będzie dla ciebie destrukcyjne. W tym kontekście zmarnujesz życie, a my nie chcemy zmarnować życia. No bo zakładamy, że człowiek, który całe życie grał w konsolę, całe życie imprezował, całe życie liczyła się tylko dla niego zabawa, rozrywka, wypełnianie czasu takimi płytkimi przyjemnościami, no to można założyć z jakiegoś tam punktu widzenia, że to jest, no, na pewnym poziomie to życie zmarnował, no bo mógł je wykorzystać efektywniej i lepiej. Czyli żeby życia nie zmarnować, to mężczyzna potrzebuje jakiegoś znaczącego celu. Czyli musi się czemuś oddać. Oddać czemuś większemu, czemuś znacznie większemu niż ty sam. No i teraz w przypadku różnych mężczyzn to są różne kwestie. Na przykład, jakie są popularne przykłady? No, bardzo popularnym przykładem jest rodzina na przykład, tak? Że ktoś się całkowicie, że do pewnego etapu w życiu rozrywka, egoizm, on, przyjemności, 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 pojawia się rodzinka, na przykład jeszcze dzieciaki do tego, no i on się tak na maksa angażuje, czyli robi porządek ze swoim lenistwem, bierze się do roboty, z miłości do swoich dzieci, do żony, do rodzinki, bo chce im zapewnić najwyższy możliwy standard życia. Tak więc bierze się tak, przestaje marnować czas, oglądać seriale i grać w gry i bierze się do roboty, żeby jego dzieci, jego rodzina miały super mieszkanko, wszystko, żeby było wygodne, żeby było czyściutkie, fajne jedzonko, fajne wakacje, super szkoły, korepetytorzy i tak dalej, i tak dalej. Z miłości dla dzieci. No i on na tym wzrośnie. I on na tym urośnie.
To będzie wymagało od niego oczywiście sporego wysiłku, to z niego wyciągnie wszystko, dostanie wycisk, dostanie mega wycisk. No ale koniec końców on na tym wzrośnie. Po iluś tam latach, 20-30 latach będzie miał takie poczucie, że zrobił dobrą robotę, że to było dobre, że zrobił coś dobrego. No i przy okazji zapanował nad własnym lenistwem. Więc to jest pierwszy przykład, że się oddajesz rodzinie. Drugi bardzo popularny przykład, no to oddajesz się jakiemuś biznesowi, że tworzysz coś. Jakiś biznes, coś, jakiś produkt, jakąś usługę, masz jakąś wizję czegoś, co w jakimkolwiek stopniu chociaż minimalnie ulepszy ten świat, czyli widzisz, że coś nie działa lub że można byłoby to ulepszyć, no i się w to angażujesz. Masz jakąś wizję. No i takich wizjonerów przecież było cała masa, tak? Cała masa tych znanych, czy Bezos, czy Jobs, czy Elon, no jest wiele takich wizjonerów, którzy w znacznym stopniu ten świat ulepszyli. Więc masz jakąś taką wizję długoterminową, masz wizję jakiegoś przedsiębiorstwa, jakiegoś biznesu, jakiejś aplikacji czy czegokolwiek, no i się temu oddajesz. No i dobrze wiesz, że żeby tą wizję zrealizować, żeby stworzyć to coś, ten produkt, tą usługę, no to to będzie wymagało od ciebie wielu, wielu, wielu lat oddania, zaangażowania pracy. Więc to jest taki drugi przykład. No teraz, jeżeli ktoś jest uzdolniony tak prawopółkulowo, tak artystycznie, no to oczywiście oddaje się tworzeniu czegoś. Ilu było ludzi, których dorobkiem życia jest, którzy oddali się, żeby stworzyć jakiś piękny utwór, piękne dzieła muzyczne, czy sztuka, czy cokolwiek. Jeżeli ktoś się temu oddaje, ktoś się oddaje tworzeniu pięknej sztuki, no i mamy przecież, ile mamy wspaniałych dzieł, czy literackich, czy sztuka, czy muzyka. No, wielu mężczyzn, wiele osób, wielu mężczyzn pozostawiło naprawdę no, dzieła sztuki. Czy Beethoven, czy Mozart i tak dalej. Oni się oddali tworzeniu czegoś, co jest ponadczasowe. No, słuchasz takiej muzyki i jesteś na innej planecie w pewnym sensie. Więc można się czemuś takiemu oddać. Tak więc chodzi o zrozumienie, że to musi być coś większego niż ty. Coś, w co się na maksa zaangażujesz i coś, dzięki czemu przekroczysz swoje lenistwo. Bo już teraz masz wyższy cel, żeby wstać rano. Już nie jest tak, że ci się nie chce wstać. No nie, no bo jest coś znaczącego, coś dobrego, coś słusznego i ty widzisz tu naprawdę głęboki sens. I dlatego wstajesz rano, żeby... No i dzięki temu, że coś cię prowadzi, no to ty w ten sposób masz dużą szansę, żeby zapanować nad swoim egoizmem, nad swoim lenistwem. I to jest ważne dla każdego mężczyzny. To każdy mężczyzna powinien usłyszeć, że jeżeli nie chce zmarnować swojego życia, to dobrze, żeby podjął decyzję. To jest kwestia wyboru, żeby wybrał coś, żeby wybrał coś produktywnego, słusznego, co tym życiem osiągnie. Coś większego niż on sam, coś, co się zaangażuje.
I to jest kwestia intencji. To jest kwestia intencji. Ja rozumiem, że ktoś, który pierwszy raz to słyszy, to nie ma kompletnego pojęcia, ale co ja takiego mam robić? No takie, ale to co ja mam robić? Ale to co? Biznes nie, rodzina nie, uzdolniony nie jestem. To co ja mam robić? Tak? Oczywiście, plus na przykład, czy naukowiec na przykład oddaje całe życie, żeby znaleźć szczepionkę na coś, czy jakiś tam lek na coś, więc to nie ma znaczenia, co to będzie. To nie ma znaczenia. Chodzi o sam fakt, że jest coś większego i ty wierzysz, że to jest dobre i słuszne dla innych i że warto jest to, co masz najcenniejsze, czyli swój czas na to przeznaczyć, bo to sprawi, że ludzie będą odrobinę lepsi, szczęśliwsi i tak dalej. Tak więc ja rozumiem, że ktoś, gdy pierwszy raz coś takiego słyszy, może mieć taki pomysł, no ale przecież co to ma być? To przyjdzie. Jeżeli ktoś będzie miał intencję, jeżeli ktoś naprawdę wewnętrznie to do niego dotrze i powie, okej, dobra, rozumiem, ma to sens, faktycznie może mieć to sens, no bo przecież mamy przykłady, całą masę przykładów ludzi, którzy, nawet bliskich ludzi, którzy takiego sensu nie znaleźli głębszego, no i całe ich życie sprowadzało się do, nie wiem, alkoholu, rozrywki i tak dalej, no i czy oni coś, czy jakikolwiek pożytek z nich był większy, oczywiście nie osądzając. Tak więc jeżeli będziesz miał taką intencję, jeżeli do tego wewnętrznie dojrzesz, na zasadzie okej, dobra, jestem gotowy faktycznie, rozumiem, że to będzie dla mnie dobre i słuszne, jestem gotowy, żeby coś takiego się pojawiło, to się pojawi. To się pojawi, to przyjdzie. To jest czasem kwestia tygodni, czasem kilku miesięcy, ale pewnego dnia rano po prostu poczujesz, pojawi się ta wizja, ten pomysł i poczujesz, wow, ale byłoby super, ale świetnie byłoby stworzyć coś takiego, ale super byłoby to stworzyć, ja cię kręcę, ale gdyby coś takiego stworzyć, jakby ludzie na tym skorzystali, ale fajnie byłoby się w to zaangażować. I to może być to. Tak więc polecam każdemu mężczyźnie się tak trochę głębiej zastanowić nad drogą, którą przemierza i zaplanować ten czas. Zaplanować to jakoś konstruktywnie. To trzeba coś wybrać. Każdy z nas, każdy mężczyzna musi coś wybrać, coś większego niż on sam. W co on się całkowicie zaangażuje, w co się odda, co będzie pożyteczne. Najważniejsze to ma być pożyteczne dla innych. Bo to, że się oddasz tam, nie wiem, w oglądanie wszystkich filmów, bo sobie wymyślisz na przykład, ja chcę zobaczyć wszystkie filmy, które kiedykolwiek powstały, no fajnie, no spoko, ale ja oczywiście tego nie osądzam. Natomiast czy to będzie jakkolwiek pożyteczne dla społeczeństwa? No, <laughs> ja bym to jednak zaliczył do mało pożytecznych kwestii. Tak więc to musi być coś pożytecznego dla ludzi, coś, na czym inni skorzystają i w to trzeba się po prostu oddać i to nie będzie zmarnowany czas z perspektywy czasu.